Hej, hej! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery. No nie mogę z tego. Jak pamiętacie, w... o ile, chyba że nie pamiętacie, to co jest możliwe, w poprzednim odcinku nasza ukochana Simka była na wakacjach. Nie można powiedzieć, że były udane. Źle na pewno nie było. No super. Dobra, zamień. Nie ma czasu. Co do pracy śmigasz? Wytrzyj to. Mam nadzieję, że zdążysz. No, zdążyła. Fajno, fajno. No to już za trzy minuty do pracy to nie, nie ma sensu. Nie ma sensu. Mm, dołącz, pójdziemy z nią. Czemu by nie? Czemu by nie? Ej! Odbierz przydział do sprawy. Już się robi. Nie idź na... Och, Jezus Maria. Dobra. Rozmawiaj z cywilami, wnieś oskarżenie, spędź dwie godziny na patrolu. Spoko. W sumie dawno nie byliśmy na patrolu. Jeszcze żeby jakieś cywile tu były. Rzuć se monetę. Przecież on ma świetny strój. Super ma. Jak z takich filmów, nie? Nie wiem, oglądaliście kiedyś Mentalistę? Bo ja tak, mój ulubiony serial, nie? No i w Mentaliście była taka e, główna bohaterka, która miała taki strój. Znaczy nie miała tych szelek, ale tak chodziła ubrana. Bardzo fajna. Yy, o! O! A któż to taki? Pan Akira Kibo. Poznaj. Yy, pochwal strój. I pochwal szczerze. Ej, no, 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 przykładny z pana obywatel. O, Omar, co ty z pracy się urwałeś?
Adish. Doba.
Mm, wnieś oskarżenie. Nie mam o co, bo nikt się nie bije. Niestety. Ale wszyscy są mili dla siebie. Możesz szukać śnieżnych kul. Mm. O, o, może będzie walka. A. Albo nie. Latarnia z wierzbowej zatoczki. Spoko. On jest wkurzony, on się będzie z kimś bić. Czas poczekać.
Albo nie będzie się z nikim bić. Ech. O... Oglądaj żywy posąg. Czemu by nie? Przegoń sprzed muralu. Nie no, nie rób tego. Szukaj śnieżnych kul. Oni tacy podenerwowani chodzą, Jezu. By się chcieli z kimś bić. Wiedziałam, że tak będzie. Dustin. Ja nie mogę wnieść oskarżenia, bo on jest sławny.
Jibs.
No właśnie. Już myślałam, że nie mogę wnieść oskarżenia, bo on jest sławny. Takie say what? Wnieść więcej oskarżeń? Spoko. Szukasz śnieżnych kul. Nie ma tu jakiejś knajpki z żarciem? Czy coś? Chyba nie ma. A szkoda. Kolejna śnieżna kula. Oni sobie gadają tylko. Mm. <gasps> Patrzcie, kto to jest!
Zotsko.
Cuevas Zorba.
Jabi.
Przecież to jest Petki!
Macy.
Huh.
Banahu.
Kuźwa, patrzcie, jak wyhaczyłam gościa.
Dag.
Tak Wow. Opowiedz dowcip. Rozmawiaj.
Apollo Chaba. Nissa
Patrzcie, ja tak szybko ogarnęła, że to Petki, nie? Dobra, nie pokazuj zmyślonych swoich wieści.
Flonge Turip Bomzoy.
Rozmawiaj o pogodzie, zachwycaj się ciastem.
Whippasu Plingo.
Short.
Kennethoy.
Chinosa.
Narzekaj na słoneczną pogodę. A to cwaniara. Możesz jeszcze kul poszukać. Jak tu jesteś i nie ma co robić, bo nikt się nie bije. O! O!
Roga Eps.
Wnieś oskarżenie. Łapać dziada.
Briffa.
Pani Dina Caliente. Już po tobie. Wróć na posterunek. Dobra. Wrócimy. Jesteśmy już głodni.
To jest coś. I możesz wziąć... Odbierz przydział do sprawy. Sprawę, żeby ci zatrybiło i tą sprawę kiedy indziej już rozwiążesz. A nie. Yy, sprawdzisz w bazie policyjnej pewnie coś? No. I nice'u. I weź sobie coś zjedz jeszcze. Uuu. To jakiś yy, murzynek z mikrofali? Czemu podgrzewasz ciasto? Może niedługo będzie awans. Yy, skorzystaj, weź prysznic. Przestań miauczyć. Pełni miska. Wiedziałam, że chodzi o żarcie. Jak kot miauczy, to Jezu. To zawsze chodzi mu o żarcie. Trzeba będzie remont łazienki zrobić niedługo. Już mamy taki, taką, taki budżecik. Uuu, Caleb zaprasza do jego domu? Nie, bo my czekamy na randkę. A nie, że pójdziemy do jego domu. No dobra. Niech już mu będzie, nie? Poznaj.
Bobane?
I obejmij.
Kipepta. Ina.
Nuh-uh.
Co?
Ah, Echo Herbal.
Binda.
Co jest?
Oh, uh, <laughs> Shishube uh, Kelka.
Dlaczego oni tacy... <laughs> Wypierdolę. Znaczy, spadaj. Spadaj, nie lubię cię. Chcę drinka. Jak tak można? Podłe.
Nie lubię już Caleba. Co? Tak się niby starał, tak się starał, nie? Wracamy do domu. Bez kitu. Wracamy do domu. Nie ma bata. Nie zadajemy się więcej z Calebem. Niech spada. Hatfu na niego. Nie ma Caleba. Sobie z kimś innym się z- zwiążemy w przyszłości. Ale jeszcze nam się nie śpieszy. Jeszcze kawał życia przed moją synką. Ale jak tak można? Najedz się. Jedzenie zawsze pomaga na smutki. Wyłącz to i idź spać. Nie ma co się zadręczać tym bałwanem Calebem. To była niczym zdrada. Nóż w plecy wbity. Serduszko pocięte na kawałeczki. Jak on tak mógł? Jak on tak mógł? Nie no, serio, po Calebie się tego nie spodziewałam. Skorzystaj. Uuu, może będzie awansik dzisiaj albo jutro. Ale jak tak Caleb mógł? Co za szmaciarz jeden. Pa jak się starał, nie? Pa jak się starał. Hatfu na niego. Idziemy w- wypocić łzy, czy, czy jak to tam idzie? Nigdy więcej, Caleb. Przekąskę, kanapkę z bekonem, fekę. Jak on tak mógł? Mm, sporządź mapę. Dobra, już się najadłeś, bez przesady. Całkiem smaczne. To ja wiem, że ty masz niskie standardy żywieniowe. Mm, no i wskazówki.
Ogalop Exanoy.
Możemy w brzuszku burczy.
Swaby Bunzoy.
A propos jedzonka. Spisz raport policyjny.
Ah.
Uh, Murph.
No.
Shaiki Pumpao? Just. Ah.
Kaleb Ziółt.
Yavoya.
Jakieś łobuzy wkradły kilka puszek farby w sprayu. Nic dobrego z tego nie wyjdzie. Te wandale na pewno coś zniszczą. Musisz coś zrobić.
Mobish.
Okej. Okay. Sprawdź w bazie zeznania. Nanieś wskazówki. Luka odkryła, że podejrzany nosi koszulę z długim rękawem. Super. Eee... Wydedukuj nową wskazówkę. Okej, to teraz sprawdź w bazie policyjnej coś jeszcze. Sprawdź w bazie. Jak tak można, Caleb? Nadal jestem roztrzęsiona, jak on tak mógł. Nanieś wskazówki. Simka nie ma szczęścia do miłości. Tylko odkryła, że podejrzany jest młodym dorosłym. Oj, to jest całkiem dobra wskazówka. Yy, zrób zdjęcie Mnuja. Ej, patrzcie! A, myślałam, że to Daniel. Ale to Travis. To nieważne. Nie było tematu.
Gas.
Pobierz odciski palców. Proszę bardzo, pobierzemy. No problemo. Sierżant. To jest fajne. Sie- pani sierżant. Eee.
Bushno.
Quef. Huh.
Dobra, to pogadamy sobie z panem komediantem.
Nah.
W stylach tańca, której nie ma w Simsach czwórce. Yy, rozmawiam z komediantem.
Hey, so
Zobaczymy, jak bardzo po nas pojedzie teraz.
Huh?
Shushka Ulak. Yanabi Stulane.
<laughs> Tobano.
Uh-huh.
Jak to masz to przypięte?
Yeah.
Że to się tak rusza dziwnie.
Fush, North.
What?
Vadish.
Nie podoba mi się. Nie zamierzam się z tobą dłużej cackać i patrzeć, jak ulice pogrążają się w chaosie z powodu twojego ego.
Kenneth
Sheesh.
Mam problemy sercowe. Mój przyszły mąż uznał, że nie będzie moim przyszłym mężem. To nie są... To nie jest moje ego. To jest poważna sprawa. Jak on tak śmiał? Śmiał, śmieć. Śmiać. Awans! Aż słuchawka mi wypadła. Juka wspaniale dziś pracowała. Być może w przyszłości czekają błyszcząca odznaka i nowe stanowisko. A, ta przyszłość jest dziś. Przestań komórko. Juka awansowała i teraz będzie pracować jako porucznik. Uuu. Juka będzie teraz zarabiać dodatkowe trzydzieści cztery simoleony, czyli sto trzydzieści pięć na godzinę. Juka otrzymuje również bonus, bonusy, pudło na dokumenty, pudło wciąż się przeprowadzam. Teczki, patrzcie na mnie, jestem kimś. <laughs> Regulaminowa szuflada policyjna, wentylator, arktyczny pocałunek i lampa stołowa, zachowaj ostrożność. Jej najbliższa zmiana, czwartek, dziewiąta. Czwartek! Chwilę, to, to on to jest wolny ma chyba inaczej. Skoro tak, bez... A, dobra, nie. Jest środa po prostu. A, sobotę i niedzielę ma teraz. A on miał poniedziałki i niedzielę chyba. Nice! Przestań tak miauczeć! Ech, dzięki. Ale ładna lampa. Śliczna lampa, ja ją chcę tu. Chcę tą lampę. Daj mnie tą lampę. Lampa, lampa. Niezbyt tu pasuje, ale niech stoi. Pudła, pudło też bardzo ładne, ja tu je chcę. Tylko nie wiem, gdzie jeszcze. Więcej pudeł. Więcej pudeł. Teczka, więcej teczek. Szuflada, więcej szuflad. Żarcie? Sorry, kot. Dobra, to sprzedajmy. W górę. Poruczniku, siedzicie w kieszeni... Co? Siedzicie w kieszeni swoich zwierzchników? Czy może dacie dobry przykład swoim podwładnym i zajmiecie się jakąś prawdziwą, uczciwą policyjną robotą? Następny awans kapitan. Nice. Pani kapitan, Boże, jak to fajnie brzmi. Jak pani kapitan zawaliście brzmi, nie?
Weź posprzątaj to wszystko. Chcę przyjść do ciebie. Nie, szefie, dałeś mi przed chwilą awans, nie chcę tego zepsuć. Przestań, Omar. Co ty masz żonę chyba? Centralnie ogrzane. Po przebywaniu na zimnie to przyjemna, ciepła odmiana. Dokładnie. Prysznic. I jest dwudziesta, to jeszcze nie idź spać, tylko nie wiem. Mm, weź resztki. Ale jak on mógł? Caleb, ty huncwocie jeden. Tak, taki będzie tytuł. Taki będzie tytuł. Caleb, ty huncwocie. Przestań tak się drzeć! No ale smutek i żal mam. Smutek i żal. Smutek i żal. Nie wytrzymię bardziej. Czy napiłeś się wody i coś smacznego do sączenia, to było twoim zdaniem? Spoko, też lubię wodę. Woda całkiem jest git.
Ah. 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 Ganoop.
To no, ona już chyba się pozbierała po tej zdradzie
Oh, Kinawa.
Kaleba.
Arabe?
Najgorszego sortu zdradzie. Weź, bo się kot boi. Jezu, czemu ten kot boi się wszystkiego?
Ooh, Bisu.
Ja nie wiem. Zaprośmy Kaleba. Porozmawiajmy z nim na poważnie. Powiedzmy, że to między nami jest koniec. Kaleb nie zasługuje na bycie z nami. Jak się mógł tak zachować? Wcale to nie przeze mnie, bo za bardzo, za szybko weszłam w interakcje romantyczne.
Lunkaz, Yikana.
Wcale.
Namilwadu. Watuni? Nard.
Chwila, on jest dla nas gotowy porzucić wampiryzm.
Oh. Oh. Oh.
Ja tylko ze względu, że nie chciał się wtedy przytulić. Może on ma problemy.
Ah, Lenoy Suna.
Tubloi.
Może on ma problemy. Przypomnijmy sobie, że niedawno do państwa Watory
Yips. Ooh.
Pujing.
wprowadził się ich dawny przyjaciel, pan Diable Noir.
Oh. Hoping Snarba. Oh. Oh, Caro.
Przecież tak było.
<sighs> Oh.
On, on musi mieć jakieś problemy.
Oh, Caro.
Rick.
Uh.
Zuna.
Oh.
Bruce Skiba.
On, on miał jakieś problemy.
Oh, Poklum Snarpa.
Czekajcie, ożywiona rozmowa.
<laughs>
Porozmawiajmy o czymś.
Fisherboo. Branca Flanobo.
Bejelja.
Lavar.
<sighs> Me ploy.
Dina.
Well, behave for ya.
Zapytajmy, jak minął dzień.
Sichim.
Ah.
Alphanes. Ha ha, crazo.
No, to, to jest nieodpowiedzialne z naszej strony. Nawet nie zapytaliśmy o
Carzini Saquinario.
Marie Poshima?
szczegóły, nie?
Yibs.
Tylko od razu go daliśmy mu mnie.
Oh, Tinkwell.
Znaczy ja tak zrobiłem, wiem, wy tylko oglądacie, ale to nieważne.
Looks like Bama. Payun.
Czuję się świetnie.
Skiba Yamu.
Sim, o którego ktoś się troszczy, to sim szczęśliwy.
<laughs> Sorbin Nurks. Harfin.
Dobra, moja simka, ona chce.
Kabura.
Nawet jak Caleb nie chce, to moja simka chce.
Ah.
Ożywiona rozmowa.
Panaya.
Ona jest bardzo szczęśliwa, bo jak Caleb przyszedł. Zapytaj o zawód. Czym się zajmuje Caleb?
Gaba Woony Hish.
Czy Caleb jest bezrobotny?
Planar. Oh, Jarbin
Turnoi.
Mam nadzieję, że nie.
DeKulf.
Yeah. Bobanef.
Oh. <laughs>
Ooh, Kipepta.
Moochie Peachy.
O, Yuko dowiedziała się, że Caleb pracuje jako szef laboratorium w miejscu nazwie...
Kribixta. <laughs> Sir. Slufa Warmba.
Co?
<laughs> Stern Zerpa Nooch.
Co?
Sharuste Halke.
Nie wnikam, nie?
Branca Flanobo.
Kuźwa, szef laboratorium.
Hana Kletz.
Lavar.
Oh, <laughs> Fina.
Dina. Darza.
Flirtuj. Przestań, flirtuj z nim.
Yeah.
O, widzicie, on robi do nas mrał, mrał. <laughs>
Funa.
Oh. Wixon.
Ah. Fina.
Balgroga. Flubagorg Frieza. Benoy. Uh, Nostaish.
Sparf Ursh.
Orgi Teka Yorpal Maku Claim.
Jak nas nie przytuli, to...
Dava Stick.
Like a
To naprawdę go zniszczy.
Sweat. Flar.
Rouge. <laughs>
So, so.
Ooh.
O.
Jarug. Yesinarb. Lunay.
Oni się nie mieli pierwszego pocałunku?
Ubreg.
Oh.
Bit of Wix.
Dobra, Caleb miał ciężki dzień.
Me chow. Bimoisa.
Niech mu będzie.
Or Zap Yaza.
Niech mu będzie.
<laughs> Kasoy Baby.
Jej!
Lamu. <gasps> Cripsy dos.
<laughs> Busy.
Gdzie wyjdziecie? Nie idźcie do łóżka.
Ah, Deyul Sibda.
Za wcześnie na to. Nie popełnij tego samego obłędu co z Candy. Złamała się se- serce dla Candy. O kuzna. Kolejny. Kolejny. O, nie wiem, co oni z tymi skrzypcami mają, ale niech przestaną to mieć. Aż moja simka wstała, nie? Położyć się na drugi bok. Idź spać. Ja wiem, że ciężko iść spać w takich warunkach, ale idź spać. Ty, no dla kota się podoba. Naprawdę muszę już iść. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Nie ma za co, Caleb, nie ma za co. Najlepsi przyjaciele, romantyczne zainteresowanie. Jest naukowiec laboratoria Fut- Futuro Sim. To nieźle. Jak praca za godzinę? Nie mogłaś wcześniej wstać? Znowu pójdziesz do pracy nieogarnięta. Nie, chwila, ty tym razem idziesz do pracy sama. Sama, sama idziesz. Ja, ja cię ogarnę potem, nie? Tylko posprzątaj jeszcze. Obejrzyj. No tak, kiedy nie masz co robić, idź obejrzyj krasnale ogrodowe. Do, dobre. Dobre. Się w pojedynkę, niech idzie sama. Się na kota popatrzymy. <gasps> Dzień miłości niedługo. Wow. Niedługo jest Dzień Miłości. Fajnie, że w Dniu Miłości są łóżka. <laughs> Czy oni coś sugerują? Żywopłot dla początkujących. Możemy postawić lamę. Niech ma lamę. Zestaw do hodowli magicznych nasion. Nie, dzięki. Mm. W każdym razie fajnie by było dać jakiś prezent dla Caleba, prawda? Tylko jeszcze nie wiem jaki. Mm. Dobra, nie wiem. Nie wiem, co mu dam. Rozwiąż cztery sprawy, już rozwiązałam dawno temu. Kocham tę pracę. Jest taka mało wymagająca jak w porównaniu do rzeczywistości.
Dobra, bziumaj. Zrób sobie szuruburu, idź spaciu. Co jest nie tak? Okropny prysznic. Dobra, kupię ci nowy, nie? Niech ci będzie. Podobno w barze trwa wieczór rycerzy. Chcesz tam zajrzeć? Nie dzięki. Nie dzięki. O, Caleb jest materialistą. Ambitnym materialistą. Smakoszem. Smakosz wampir, nie? Ej, oj. Co tam się zadziało? Co tam się podziało, że smakosz wampir? Czy ty jesz zepsute jedzenie? Przestań. Bolące plecy. Jezu, jakie ty masz wymagania, laska. Sprzątnij to. Sobie przygotuj coś innego, nie? Danego. Może być. Sobie zjedz.
Oh, kidnap.
Nie otwórz, co jest zepsute. To jest zepsute. Tylko nie mogę. Dobra, to weź... E, wyrzuć zepsute jedzenie na pewno. Oczywiście musi słuchać muzyki. Musi, musi. Świetna melodia. Szczotkuj, pocałuj, przytul. Nie oglądaj solniczych, bardzo cię proszę. Dobra, będziemy kończyć, także dzięki za oglądanie. Tak znienacka, wow, wow. Trzymajcie się i cześć, a w następnym odcinku kto wie, kto wie, co będzie z Calebem. Pa!